Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku luźnego grania i opowiadania. Słuchajcie, dzisiejszym tematem jeszcze takim, co mnie dzisiaj spotkało, jest niebieski czołg. Jak tyle każdy to z was przeczytał, ja wam zaraz wyjaśnię, o co chodzi z tym niebieskim czołgiem. Trzy osoby na YouTube może wiedzą, o co chodzi, ponieważ o niebieski czołg to jest moje auto. A mianowicie mam rowera 200 i dzisiaj mnie spotkała przykra rzecz, a mianowicie rozsypała mi się sprężarka w takim stopniu, że ona raz działa, raz nie. Chodzi mi tutaj o turbo, jeśli ktoś by jeszcze za bardzo nie zakumał. I powiem wam tak, regeneracja nie jest wcale taka tania, bo znajomy zgodził mi się ją zregenerować za 500 zł, co jest w miarę tanio, patrząc na ceny niektórych, to jest no, stosunkowo tanio. Najtańszą firmą, jaka udziela gwarancji i naprawia sprężarki, to znalazłem za 600 zł. Jeśli bym miał jechać do nich, żeby oni mi to wymontowali, zrobili, to będzie mnie to kosztowało 250 zł z demontażem i montażem, ale ja sobie to sam ściągnę. I wysłanie to jest jeden dzień, zrobienie jeden dzień i przysłanie do mnie to jest kolejny dzień. Tak więc no powiem wam, że to nie jest wcale taki tani interes. I będę musiał coś z tym wymyśleć. Mam nadzieję, że uda mi się szybko moje autko naprawić, bo jak potrzeba, to się cholera musiała popsuć. A teraz nie dość, że mam jeszcze wydatki, no to mnie spotkała taka właśnie rzecz. I co? A dlaczego ja nazywam rowera niebieskim czołgiem? Słuchajcie, weźcie sobie gdzieś tam, poszukajcie w Google, jak to auto wygląda, może niektórzy z was wiedzą. I naprawdę to auto przemierzyło tyle kilometrów w tak ciężkich warunkach, że po prostu nic w stanie nie jest tego silnika i w ogóle karoserii zajechać. Poza tą nieszczęsną sprężarką. I mam nadzieję, że uda mi się szybko mój sprzęt naprawić. I nie będzie z tym żadnych problemów.
A naprawdę to auto, jak na warunki eksploatacji, to powiem wam tak, że bardzo ładnie pomykało w bagnistych terenach. Bo niekiedy ja musiałem brać to moje auto na robotkę, znaczy na robotkę, powiedzmy, no na robotę, na jakąś fuchę, coś. I po prostu musiałem dojeżdżać w ekstremalnie ciężki teren. Ostatnio to powiem wam tak, że udało mi się nawet przejechać przez 4,5 kilometra błota, ale totalnie naprawdę to nie jest takiego błota typowego, tylko takie stricte typowo błoto offroadowe, nie? No oczywiście, że auto musiałem pucować 2 tygodnie po tej eskapadzie, ale naprawdę nic się z tym autem nie dzieje, rdza nigdzie nie wychodzi, jest zdrowe, a ta sprężarka po prostu, jeśli jest auto ze sprężarką, ono nie jest na wolną, powiedzmy na niskie obroty. Jak już jest typowo już sprężareczka w dieslu, to już trzeba na troszeczkę wyższych obrotach jeździć. A mi niestety to się nie udawało. Chociaż jak w trasy brałem, to nie powiem, lubię depnąć. Chociaż staram się tego nie robić i nie łamać przepisów. I co no... Na razie musiałem załączyć autonogi. O cholera, weszłem do owcy. Super. Mam nadzieję, że nie uciekniesz. No, całe twoje szczęście. I no, będę musiał coś z tym fantem zrobić. No jeśli ktoś z was zna jakąś tanią firmę remontującą sprężarki, to z miłą chęcią proszę o adres na PW. Ale co wątpię. I mam nadzieję, że z tym fantem uda coś mi się zrobić. Bo naprawdę troszeczkę w lekkim szoku byłem, jak usłyszałem, że znajomy mi to rozebrał i powiedział: słuchaj Maras, tak sprężarka troszeczkę ci nie domaga. Zaraz z jakiej przyczyny? To mi powiesz, że za słabo deptałem autku. No, w sumie też trochę w tym prawdy jest. Starałem się oszczędzać. No i widzicie na oszczędzaniu, jak się wychodzi. Ale no co, coś na pewno z tym zrobię prędzej czy później. Ale tak się sprawy mają, że na razie musiałem załączyć tryb autonogi i albo szybki rower typu dwa koła. Nic na to nie poradzę.
Wyszło jak wyszło. <laughs> No, powiem tak, nie ma się co przejmować, bo życie na tym nie polega, żeby cały czas siedzieć i beczeć. I na pewno tym razem będę się starał moje autko jakoś względnie normalnie <laughs> użytkować. No dobra, Maras, co żeś chciał, tak masz i teraz sieci becz. No dobra, ale to w sumie no jest coś w tym racji, ale no to są prawa Marefiego. Jeśli ma się coś popsuć, to się popsuje na 100% i cholera, jak jest potrzebne, to akurat tego nie ma. To jest taki właśnie ból. Okej, ludziska, tutaj sobie postawimy a propos domek. Względnie normalny. Kopię sobie pod fundamenty, ja lubię właśnie tak budować typowo w zasadach <laughs> projektantów. Mam nadzieję, że mi to jakoś wyjdzie. O, i w końcu przestało padać, super. I co? Jeśli ludziska bym miał wam polecać jako auto, jako rower, to wam to polecam, ale no jest mały minus z tym autem, że nie ma za bardzo powiedzmy tak, nie ma za bardzo podwykonawców i części zamiennych takich od prywaciarzy. Bo jak już miałem kupować świece żarowe do auta, to wynosiło mi 50 zł chyba sztuka, ile dobrze pamiętam, czy jakoś tak. I nie było właśnie takich części zamiennych tańszych u prywaciarzy. Tylko po prostu jak kupowało się, to kupowało, trzeba kupić już oryginał, no i sorry, bo są gwinty zaracalowe, jakieś tam straty pierdaty. Bo silnik jest angielski, z tego co kojarzę i co mi mówił mechanik. Bo miałem już nieraz problem odpalenia zimą i musiałem to naprawić szybko, bo <laughs> ja mam bardzo ciężki motyw wstawania do pracy. Ludziska, to się w pale nie mieści, jak mi się nie chce zawsze wstawać. Zawsze mnie ratuje te 5 minut, 5 minut, 5 minut i potem jest 5 minut po siódmej. What the fuck? To uwierzcie mi, nie widzieliście mnie, jak szybko można przebyć dystans kilometra autem. Tak to powiem, mam troszeczkę dalej do pracy, ale no, daleko też nie mam. A z buta, czyli biegiem, to tak samo jak w tym dowcipie, toaleta 40 metrów, dalej biegiem 20, no to takie susy musiałem robić masakryczne, że po prostu zdążyć, no już fakt faktem 5 minut po, ale no zawsze mi się udało zdążyć. Jak jeszcze pracownicy siedzieli na stołówce i sobie tam dyskutowali. Ale no masakra, zawsze mi się udało jakoś trafić. I wtedy musiałem naprawić auto właśnie o te świece żarowe, bo był problem z odpalaniem go zimą, a tak to latem podchodzisz, pyk i już jest dobrze. Także rower jako <laughs> auto jest niezniszczalny, akurat ten model 200. I na pewno nie opłaca się ludziska sprzedawać aut, bo naprawdę nie sposób jest kupić sztuką auto, a sztuką jest je sprzedać. Jeszcze to za odpowiednie pieniądze. Ale ja już doszedłem do takiej zasady, że jak będę miał auto, to będę je trzymał tak długo, aż się no totalnie już nie rozsypie, nie? Bo naprawdę nie opłaca się sprzedawać <laughs> auta, bo dużo się za nie nie dostanie. No chyba że macie jakieś super zajebiste auto, że możecie jeszcze, będzie wam się opłacało sprzedać, to tak, to wam polecam, ale druga sprawa, znajdźcie klienta. To też jest dosłownie graniczy czasami z cudem. I co, ja będę raczej tym autem użytkował, dopóki aż naprawdę silnik przed machę nie wyleci i nic się nie stanie. Chociaż jeszcze karoseria czemu jest niezniszczalna moim zdaniem? Po pierwsze, rdza tego nie chwyta. To jest takie moje spostrzeżenie, a inne spostrzeżenie jest takie, że raz jechałem wieczorem z wioski od znajomego, z dziewczyną i rolnicy wpadli na genialny pomysł, bo są dopłaty. Ja nie powiem, ja bronię rolników, ale tym razem to muszę tutaj trochę zhejtować i sadzili tą trawę, czy to się nazywa wierzba energetyczna, coś w tym guście. I tego jest masa hektarów zasadzona u mnie w okolicy. No i oczywiście też mamy dobre lasy, bogate w zwierza, jak to myśliwi nazywają, i się tak trafiło, że masa sarn siedzi w tej trawie. No i co? I jechałem wieczorem, nie wiem, to była może godzina 10, 9, jakieś, i to się zdarzyło nawet 2-3 miesiące temu. I co? Wyleciała takie statko no, saren. 5 się udało minąć, szóstej niestety nie, także no Przewinęła mi się przez auto, hacząc o prawy reflektor, zderzak, błotnik. Maskę też zahaczyła, przelatała przez cały dach i najlepsze jest to, że jak spadła z drugiej strony, to się oczepała i spieprzyła. Także no i na karoserii się nic nie stało poza ubytkiem na zderzaku trochę farby, takie małe odpryski, no ale to już zostało dawno naprawione. I nic się naprawdę z tym autem nie działo. Ono przeżyje każdy dosłownie trudny teren, spotkanie z zwierzakami też przeżyło raz. Nie wiem, czy tam jak wujas go nie użytkował, to też nie miał jakiegoś zwierzaczka. No <laughs> ale powiem wam tak, potem się śmiałem z tego całego zajścia, że troszeczkę brakowało mi do Jaguara albo Ferrari, jeszcze jakoś inaczej żartowałem, że było blisko ze znaczkiem na masce. Tylko nie po tej stronie się znalazło, co miało. No ale no... Nic się nikomu nie stało. Zwierzakowi też raczej nie, bo znajomi z myśliwych nikt mi nie meldował, że znaleźli jakieś padliny w lesie. No ale no... Zdarzają się takie historie. Co wam poradzić, jeśli byście kiedyś trafili na zwierzaka autem lub jakimś innym sprzętem? Słuchajcie, jeśli nie ma znaku na tej drodze, że uwaga, dzika zwierzyna, czy coś na tej zasadzie, to możecie jeszcze drapnąć to przejechane zwierzątko do bagażnika. Wiem, trochę dziwne, ale zaufajcie mi. I jedziecie z tym zwierzakiem do leśniczego. I wtedy koło myśliwskie, które zajmuje się tym lasem lub lasy państwowe, oni wam wypłacają wtedy odszkodowanie za to, no ale jeśli jest znak, no to wtedy nic z tym nie poradzicie. Nie musicie sobie radzić tak jak ja. Tego, czyli zwierzątko przejechane, trochę się powkurwiać, stanąć przed autem i się drzeć i dopiero <laughs> potem ładujecie się do auta i odjeżdżacie sobie z nerwami zostawionymi w polu lub w lesie. Cholerka. Niepotrzebnie złażę, bo widzę, że tutaj niestety nie wykiełkowało. Chociaż z drugiej strony... Zetniemy sobie jedno drzewko. Rączką. Nie, jest siekierka, to czyli nie jest najgorzej. I także to jest moja rada dla was, jakby to można jeszcze bezpiecznie załatwić.
No także ja muszę się na razie zaopatrzyć w nową sprężarkę. Na razie tutaj regeneracja tego mi się nie opłaca. Lepiej jak dla mnie będzie, że kupię sobie używkę gdzieś na szrocie. Także no w poniedziałek będzie mnie czekała wycieczka do dwóch najbliższych u mnie szrotów. I zapytaniem się lub z prośbą dania mi potem informacji, jeśli taki sprzęcior się tam znajdzie u nich. Bo będę musiał coś z tym fantem zrobić i nic na to nie poradzę. Okej, ludziska, my tu gadu gadu, a fundamencik i podłoga się wykopały. Także w następnym odcinku zabiorę się za budowę kopalni, bo muszę sobie trochę kobla naskrobać. Podłogę zrobię sobie z brzozowego drewna, bo fajnie wygląda, jest takie jaśniejsze. A ściany posłużą mi za to dwie owce, które złapałem i będę rozmrażać. <laughs> O, masakra. Rozmnażać w zagrodzie, żeby zarobić na wełnę. Gorzej będzie tutaj z piaskiem, ale chociaż tam widziałem, tam troszeczkę tego piasku gdzieś jest. O, tutaj, świetnie. Tam trochę starczy, to na szyby będzie jak ulał. Trochę to wykopię, tam widzę jeszcze glinę, to będzie eleganckie miejsce na kominek. Dobra, ludziska, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. Tak więc co? Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Aha, jeśli by się was ktoś pytał, czemu nie odpowiedziałem w tym odcinku na komentarze, bo po prostu nie było żadnego komentarza, bo ten odcinek jest nagrywany jak się przesyła ten pierwszy, także no wiecie, może być z tym różnie, ale na pewno będzie odcinek, w którym odpowiem na komentarze. Dobrze, tak więc komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.